Możemy przywitać po raz pierwszy w tym sezonie zawodnika Ungentium, czy też nie, zaraz zapytamy. Paweł Bieliński jest z nami. Paweł, cześć, siemanko, jak się masz?
Siema. E, Wszystko ok, dzięki.
No właśnie, to zapytam od razu, jeżeli jesteś w stanie coś powiedzieć. Zawodnik Ungentium, czy na razie stand-in, wsparcie dla tej drużyny?
E, Wydaje mi się, że na razie ustaliliśmy, że gram do pierwszej albo do drugiej kwalifikacji I M Dallas, tam nie pamiętam, do czternastego chyba.
Mhm.
No i z tego co wiem, mam grać też P L E i M P do końca, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Kontraktu nie mam, po prostu na razie jestem na stand-inie.
Ale to dla ciebie chyba też jest w tym momencie no, taki czas, w którym po prostu chcesz być w jakimś projekcie, chcesz grać, bo widać po twoich wpisach, że dalej bardzo zależy ci na tym, żeby być po prostu aktywnym graczem i, i być też w takim otoczeniu, które wie, czego chce i które jest zdeterminowane do tego, żeby osiągać cele. Tak jest w Ungentium? Tak czujesz, że tak to wygląda?
No tutaj ogólnie chłopacy wszyscy chcą, jakby nawet jak robią źle i dostaną, e, jakąś tam, y, nie wiem, uwagę, że zrobili błąd, to nie obrażają się, nie obra-, tylko próbują, starają się następny mecz grać po prostu inaczej i st-, poprawiać te błędy, więc no w-, miałem, grałem w takich teamach, że się obrażali ludzie i po prostu i po jakimś tygodniu, jeżeli nie wychodziło, tak jak teraz, no my też przegraliśmy dwa mecze na przykład, te pierwsze tam, e, na start, no i ale chłopacy wyciągnęliśmy wnioski i wydaje mi się, że ten mecz zagraliśmy dużo lepiej już i ogólnie w tym teamie są po prostu wyciągane wnioski w miarę szybko, nie zostawiane są na ostatnią tam przed meczem jakieś tam, jakieś tam szczegóły, tylko od razu po meczu jest siadane, jest oglądane demo i tak dalej.
Mhm.
Tak samo zresztą na treningu.
Mhm.
Jest taki program właśnie, ten Press Recorder i to jest w sumie, nie wiedziałem nawet, że takie coś istnieje wcześniej. I po prostu po każdym tre-, po wszystkich, y, P C W siadamy i omawiamy godzinę każde błędy, no, nawet na treningu, więc no, to takie coś przyno-, też przyniesie efekt, mi się wydaje, z czasem.
Mhm.
No.
Tak, długofalowo.
Ja też tam błędy popełniam, wiadomo, że, że ja nie jestem jakiś nieomylny, wiadomo, że też ten, ale to staram się, staramy się to eliminować, no i myślę, że będzie okej. Ogólnie jest, jest jak miałbym, y, tak krótko, no to myślę, że jest, y, bardzo dobrze.
Mhm. To niech tak będzie do samego końca.
Zobaczymy, jak, zobaczymy, jak to będzie dalej, ale póki co jest bardzo dobrze.
Tak jest. No jak najbardziej powodzenia w tych kolejnych meczach z Ungentium. Powiedz mi jeszcze króciutko na temat waszych przeciwników. Team S K Gaming, młodzi chłopacy wchodzący dopiero w ten duży świat C S A, chociażby zawodnik z Włoch. Jak jesteś w stanie po takim meczu ich ocenić? No mam wrażenie, że w tym roku ten, ten wysyp młodych, utalentowanych zawodników jest szczególnie widoczny.
No ostatnio, ten pierwszy mecz jak graliśmy właśnie tam B jeden ostatnio w innej lidze, to, to no, trochę nas zaskoczyli na start.
Mhm.
Nie wiedzieliśmy za bardzo, co na nich zrobić, dopiero potem jakiś tam comeback szedł, no ale teraz już podeszliśmy trochę z inną głową do nich, i, ale ogólnie wydaje mi się, że, że są, no, widać przyszłość jakąś na nich. No. Myślę, że jak będą dra-, dalej grać, to coś tam zwojują, przynajmniej na polskiej scenie na start, a potem zobaczymy. No.
Jasne.
Myślę, że nie są, że nie są słabi, jeżeli coś tam poprawią, myślę, dodadzą, y, będzie okej.
Praca, praca, jeszcze raz praca, to o czym mówiłeś zresztą na początku. Paweł, dziękuję ci bardzo serdecznie za, za tę rozmowę. Oby jak najdłużej można było cię oglądać. Dzięki.
Dziena, dziena, do zobaczenia.
Tyle od Pawła Białego-Bielińskiego. Na razie, tak jak sam powiedział,